Teraz nastąpi uroczyste podpisanie aktu inauguracyjnego Akademii Siatkarskich Ośrodków Szkolnych. Akt podpiszą w imieniu gminy Wołomin burmistrz Wołomina pani Elżbieta Radwan. W imieniu Polskiego Związku Piłki Siatkowej szef projektu pan Waldemar Wspaniały. W imieniu Szkoły Patronackiej dyrektor Krzysztof Szulin. W imieniu klubu prezes M U K S Huragan Wołomin pan Zbigniew Paziewski. W imieniu szkół uczestniczących w projekcie dyrektorzy szkół pani Jolanta Borowy, pani Teresa Kowalczyk, pani Jolanta Rasińska, pani Beata Dzięcioł, pani Małgorzata Zych, pani Agnieszka Walaszkiewicz. Akt podpisze również ambasador S O S pan Mariusz Hirsch. Kochani, podpisów przybywa. Podpisów przybywa, akt zbiera coraz większe formalne poparcie. Szkoła w Zagościńcu podpisane. Szkoła numer trzy w Wołominie również podpisała. Szkoła numer pięć w Wołominie również podpisała akt inauguracyjny. Kochani, akt podpisała również burmistrz Wołomina pani Elżbieta Radwan. Nie zapomnijmy również o szefie projektu. W imieniu Polskiego Związku Piłki Siatkowej podpis składa pan Waldemar Wspaniały. Tak jak mówiłem, dyrekcja szkoły numer trzy w Wołominie pani Jolanta Borowy ma długopis w ręku, podpisuje akt. Również dyrekcja zespołu szkół w Czarnej pani Teresa Kowalczyk. Wielkie brawa, kochani, oni wszyscy wspólnie tworzą siatkarskie ośrodki szkolne, Akademię Siatkarskich Ośrodków Szkolnych. Dyrekcja Szkoły Podstawowej w Tłuszczu, pani Beata Dzięcioł. Dyrekcja Szkoły Podstawowej numer dwa w Zielonce, pani Małgorzata Zych. Pani dyrektor Zespołu Szkół w Jasienicy, Agnieszka Walaszkiewicz.
Pan prezes klubu M U K S Huragan Wołomin Zbigniew Paziewski na razie pomaga naszym wszystkim przybyłym gościom, przekazuje odpowiednie akta. Tych akt jest naprawdę dużo,
Chciałem się, bo tu jest zapaliłem.
ale już ma długopis w ręku, on również za chwilkę złoży swój podpis. Słuchajcie, to nie koniec niespodzianek w dniu dzisiejszym. Obiecuję, że kibice będą jeszcze nam potrzebni. Przypominam ponownie uroczyste podpisanie aktu inauguracyjnego Akademii Siatkarskich Ośrodków Szkolnych. Akt podpisują burmistrz Wołomina pani Elżbieta Radwan, oczywiście w imieniu gminy Wołomin, w imieniu Polskiego Związku Piłki Siatkowej szef projektu pan Waldemar Wspaniały, w imieniu Szkoły Patronackiej wicedyrektor Krzysztof Szulin, w imieniu klubu prezes M U K S Huragan Wołomin pan Zbigniew Paziewski. Każdy otrzymuje kopię takiego aktu z oryginalnym podpisem, z oryginalnym podpisem każdego, kto siedzi przy prezydialnym stole. Gmina Wołomin ma już kopię. Podobna kopia trafiła do Polskiego Związku Piłki Siatkowej. Trafiła również do naszej szkoły. Wielkie brawa jeszcze raz. Zespół szkół numer pięć w Wołominie. Szkoła patronacka. Szanowni Państwo, szanowni goście, skoro macie już te cenne akta w rękach, ja zapraszam Was na środek boiska. Zapraszam na środek boiska pod siatkę piłki siatkowej. Zrobimy sobie wspólne pamiątkowe zdjęcie. Na środek, pod siatkę, z aktami w rękach, z herbem Wołomina na przodzie. Zapraszamy osoby, które podpisały akt. Obiecuję, że będzie jeszcze jedno wspólne zdjęcie ze wszystkimi zaproszonymi gośćmi. Szanowni Państwo, bardzo nam zależy na zdjęciu, na którym będą wszyscy, którzy podpisali akt. Panie dyrektorze, przesuwamy się w lewo, na środek, na środek, jeszcze w lewo. Panie prezesie, jeszcze w lewo. Nas jest tu naprawdę bardzo dużo. Jeszcze w lewo, pod samą antenkę. Dobrze.
Tu, szanowne panie, prosimy troszeczkę e, gęściej, troszeczkę gęściej podpowiadają mi fotoreporterzy. I odrobinkę do przodu, odrobinę do przodu, bo teraz y, dotykacie siatki, a to jest zabronione w siatkówce. Odrobinkę do przodu. I uśmiechamy się, uśmiechamy się, tutaj machamy, ja tutaj macham, a wy się uśmiechacie. Przypominam jeszcze raz, burmistrz Wołomina Elżbieta Radwan, w imieniu Polskiego Związku Piłki Siatkowej szef projektu pan Waldemar Wspaniały, Szkoła Patronacka, Zespół Szkół numer pięć pan Krzysztof Szulik, prezes M U K S Huragan Zbigniew Paziewski oraz wszystkie szkoły, a raczej ich panie dyrektorki uczestniczące w projekcie z uśmiechami na twarzy. Dziękujemy Państwu bardzo. Zapraszamy ponownie za stół prezydialny, ale poprosimy panią burmistrz, żeby została na samym środku naszego parkietu. Panie Karolu, zostawiamy panią burmistrz w moim towarzystwie. Za chwilkę na środek pani burmistrz e, poprosimy. Poproszę również do siebie pana e, Zbyszka Paziewskiego. Szanowni Państwo, korzystając z tak uroczystej chwili, klub M U K S Huragan Wołomin chciałby podziękować pani burmistrz Wołomina Elżbiecie Radwan za opiekę nad naszą siatkarską młodzieżą. Koszulkę wręcza prezes klubu M U K S Huragan Wołomin, pan Zbigniew Paziewski. Oryginalna koszulka naszych seniorów, naszych ligowców, naszych dzielnych, dzielnych siatkarzy z Wołomina.
Bardzo serdecznie dziękuję, jest to niezmiernie miłe, bo tak się złożyło w moim życiu takim prywatnym, że sport zawsze był najważniejszy. Co prawda moje córki trenowały koszykówkę, ale i bardzo miło wspominają ten czas spędzony w szkole sportowej numer pięć. Natomiast wszyscy ci już no, starsi wiekiem wiedzą, że mój teść Bogdan Radwan był mistrzem Polski w siatkówce, wtedy kiedy Huragan Kolejarz miał taki tytuł. Było to bardzo dawno temu, ale ci z siwym włosem pamiętają. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Obiecuję, że ponieważ lubię sport, lubię młodzież i jesteśmy bardzo przychylnie nastawieni do wszystkich form pomocy młodzieży, będziemy o Was dbać. Dziękuję Wam bardzo.
Wielkie brawa, burmistrz Wołomina, pani Elżbieta Radwan. Proszę Państwa, Kolejna prośba do naszych gości. Ponownie zaprosimy Państwa pod siatkę. Musimy zrobić jeszcze jedno pamiątkowe zdjęcie. Zapraszamy wszystkich gości jeszcze raz na parkiet pod siatkę. Bardzo serdecznie Państwa zapraszamy. Natomiast młodzież ubrana w sosowskie koszulki prosimy o, e, o to, abyście pojawili się na parkiecie, tylko abyście usiedli. Naszych gościach zapraszamy wszystkich, zapraszamy panie dyrektorkę, zapraszamy burmistrza Tłuszcza, zapraszamy panią sekretarz Zielonki, zapraszamy przedstawicieli Polskiego e, Związku Piłki Siatkowej, zapraszamy wszystkich, wszystkich. Natomiast młodzież proszę, aby usiadła przed naszymi zacnymi gośćmi. Wielkie święto w Wołominie, wielkie święto młodzieżowej siatkówki w Wołominie. Robimy ogromne zdjęcie, tak żeby się znalazł na nim absolutnie każdy. I radio, i prasa, i telewizja. Kochani, to by było na tyle. Tworzymy historię wołomińskiej siatkówki, a zaczęliśmy dziś na nowo. Szkoła podstawowa, gimnazjum, a już niebawem, a już niebawem ruszymy również z programem wołomińskim liceum.